Cześć, jestem Mervo, witam was w kolejnym Pomperwo. Nie wchodzą. Oj, oj, o, naprawdę? Okej. Dobra, czas ich wyjaśnić tym shotgunem. No to dobra, może lepiej mi się uda z maga. Jest. One side, side.
Wait, wait, wait.
Dawaj, spójrz na niego z boku. Na razie się trochę boję wychylić. Mamy szansę w końcu zrobić jakiś comeback.
Wait. Low HP.
No! Udało się.
Nice.
Do you want Mac 10?
No, no, no.
Boom. Udało się nareszcie, słuchajcie, jakaś runda. Z Maga 7 dopiero dałem radę ich pozabijać. Ciężki mecz może być. Zobaczymy, jak będzie szło dalej.
And fired two blasts outside the house. Buy shotgun. Buy shotgun. You don't need machine gun. You don't need 30 rounds. Buy shotgun. Buy double barrel shotgun.
Tak jest, wymagowany!
Nice.
Tu, bardzo fajnie idzie. Na razie nie wymieniam shotguna.
Do you want AK?
Póki co. No, no, I only play shotgun, bro. No, no, no.
Okay.
I'm shotgun master. Ja się ustawiam tutaj bezpiecznie z magiem na jakąś fajną. Dobrze. Na taką bliższą odległość. Bezpieczniejszą. Uciekł, uciekł. No słuchajcie, to na razie idzie dobrze. Dwie pierwsze rundy to był taki wypadek przy pracy. <laughs> Ale śmiesznie to wyglądało po prostu. Łeb, łeb, leżymy. Potem też nas od razu zdjęli, ale teraz z maga sobie radzę. Na razie nie wymieniam broni, póki jest dobrze. Trzymam pieniądze na jakieś kolejne rundy, jeśli by nam po nie wychodziło. Prawie dostałem z kosu od mojego tutaj. Chyba dostał, co? Dostał. Też tak mi się wydawało. I'm very low. <gasps> Patrzcie, co on kupił, obrzyna. Jak ja to lubię w tych meczach. Gdy ludzie się zaczynają denerwować, że ich zabijam z shotguna, to kupują shotguna. Na przykład gdy grałem rewolwerowca, to potem pół serwera gra z rewolwerem. Znaczy nie pół, no ale jakieś pojedyncze osoby. Tum. To jest zawsze taki nice WH Turkish pig. Ho, ciekawe, czy to do mnie było. Are you Turkish?
Yeah.
<laughs> To było do mojego ziomka z turecką świnią. O kurczę, ciekawe.
He's crying.
Źle ten mołotow wpadł. Yeah, he's there. He was here. Dobra, zagramy tak i go spuszujemy przez smoła.
Troszeczkę sobie zmniejszamy dystans. Czy on tu gdzieś...
Bomb is here.
I wyshotgowany znowu, wymagowany tym razem.
Nice.
Tu, tu. Bierzemy sobie digielka jego.
Mervo. Look here, look here.
Outside clear. Nobody outside. What? Ale mi wybuchł smoke. 300 IQ smoke, co? Przyznajcie sami. No nie ma ich nigdzie. Był mój najlepszy smoke w życiu, nie? Chciałem, żeby poleciał jakoś tam dalej. Oho, patrzcie, otoczyli nas. Cwaniaki. Gdzie, gdzie? One more, one more behind, yeah. O. Tam, gdzie był mój, jakimś cudem przepuścił drugiego. Nie wiem, jak ciężko mi to zobaczyć, ale jest 5-3 dla nas. Cały mecz tak naprawdę grałem z magiem, oprócz dwóch pierwszych rund, gdzie przez przypadek nam nie wyszło. No i próbujemy dalej, jest dobrze.
Sorry, bro. I'm solo player. I'm alone.
Szybko zakończone. Tu, tu, tu. Czy ktoś mi wytłumaczy, czemu ja teraz dostałem MVP, skoro mój pierwszy strzelił heada i zabił, a ja potem zrobiłem jako drugi fraga i wydawało mi się, że wtedy MVP dostają ci, co zdobyli pierwsi zabójstwo. W sumie nie wiem do końca, jak to działa. Kupiłem XM-kę, bo wynik meczu jest taki dosyć niepewny. Ale jak teraz łatwo wygramy, to może będę grał z Obrzynem, zobaczymy. Obrzyn to jest broń, którą kupuję tylko wtedy, jak jest naprawdę...
Maybe side.
Jak jest naprawdę... Two side. Jak jest naprawdę bardzo łatwo, bo to jest dla mnie broń, która wymagałaby troszeczkę wzmocnienia i jest za słaba albo zbyt droga na to, co prezentuje, nie? Dostał. Try to plant?
Yeah. Check short, please.
No dostał, he's very low. Ach! Patrzcie, moją własną bronią. Moją własną bronią zabił dwóch. No niedobrze to wygląda. Niedobrze. No! I'm low.
One is hall, hall. Side now.
I wait for you. No słuchajcie, kupiłem teraz XM-kę.
Come here, come. Nice, well played, bro.
To jest M4, M4. Zdąży? Zdążył i ładnie muzyczka. Zaryzykowałem teraz w tej rundzie, zagrałem zupełnie bez kamizelki. Chciałem wyshotgunować, wypompować tego, który mnie wypompował w poprzedniej rundzie i się udało.
Planting?
Check short, please.
I killed one. Nie, playtime. Czemu go chcę puszować? Good job! Patrzcie, ile muzyczek. 7 muzyczek MVP na 8 rund wygranych. Tu. Dobra, mój ma AWP w tej rundzie, to ja trochę na niego poczekam. I wait for you if you can maybe pick something. Tell me if you want to push. No i kliknąłem przeładowanie, jak on... I potem w tej broni czasami jest tak, że jak klikniesz przeładowanie, to możesz strzelać w trakcie, nie? A teraz kliknąłem przeładowanie, nie sądziłem, że on zraszuje. I potem akurat był taki moment tego przeładowania, że nie byłem w stanie strzelić, a może bym go dobił, nie wiem. Ale nie wyszło. Ja tutaj czekałem na trochę komunikację mojego, bo mój miał AWP, nie? Ja myślałem, że on sobie tam na górze będzie się powoli przesuwał, coś pikował. On nagle tak zupełnie sam, bez sensu postanowił spuszować bombsite, bez komunikacji ze mną i przez to przegraliśmy tak naprawdę, nie? I have sight. Gdzie on jest? I don't know where is he. Be careful. Tu był w smoku, cały czas siedział, ale się z nim fajnie minąłem. Ładnie się ustawił. Dlaczego się teraz... Thank you. Dlaczego teraz zgasła moja muzyczka MVP?
Thanks for game, GG.
Nie wiem. Jak na meczyk z pompą wyszło całkiem fajnie. 9-6, taki wyrównany, ciężki meczyk. Może będzie jakiś rank up awans? Fajnie by było? No jednak nie. Jednak nie, szkoda. Jakie były rangi? Szeryf, Orzełek i Lem. Dlaczego ja nie mam awansu jeszcze? Przy takich rangach? Ej. No to kolejny meczyk wylosowało Traina i ciekawostka, gram z ziomkiem, z którym poprzedni mecz grałem przeciwko. Jakby on był w drużynie przeciwnej, miał szeryfa i teraz się spotkaliśmy razem. Train, dosyć taka specyficzna mapa do grania shotgunami. Dużo zależy, jak będą grali przeciwnicy, no i zobaczymy. Something Ivy. I'm watching from above.
Both five.
Jestem sam. Both? Or one?
No, both.
Zabity. Prawie tu wpadł headzik. Oj, dwa heady! Tu, tu, tu. Fajny początek. Wykryję tutaj mojego ziomeczka z poprzedniego meczu i wygramy teraz kolejny. Puszują tu. Wow! Ale wyrwałem! Ale nas zdiglowali, no nie! Nie, no oni bardzo na dystans grają. Planting. No ale będzie nam ciężko. Take my weapon. One ladder. Dobrze. Jeszcze tam. Main, main. Dobrze, zdążyłem uciec. I have bomb.
You red
Yeah, bro, wait, wait, why do you pick him solo?
money.
Dlaczego on to robi? Bro, it's 2v1, I have bomb. Don't pick him, okay? Please.
One
Uuu. Okay, 2v1. Please hide.
leg
Electric, okay.
coming on.
Ja nie wiem, dlaczego mój nie jest w stanie przy dwóch na jednego się chować. Bro, bro, can you listen? It's 2v1. Stop peeking. They have to push, they have to plant the bomb on train, okay? Chodź tu.
Leg.
Dobra. Chyba nie przeżyję tego, co? I'm very low. 2v1 again. Zaraz zginę od tego wabika. Właśnie tak czułem. Ale przeżyłem jakoś. Dostałem smokiem w twarz. He has to plant bomb. Remember. No to teraz może być wszędzie, ja nic nie widzę.
Yeah.
Uff, 7 fragów, nasz ziomek 0. Ale teraz fajnie dawał info, fajnie pomógł, więc liczymy na to, że będzie jeszcze dobrze. Jakoś w poprzednim meczu na Shortdaście grał ze mną lepiej, tak mi się wydaje. <laughs> Dobra, I'm pushing main. One more main. Low. Very low. Dobra, musi go zabić, nie? Musi go zabić. Nade him, nade him. Co to jest za nade? Ten nade zadziałał, on był tu blisko już. <laughs> O Jezu. Nie wierzę, że to się udało. Mamy to. Good job, bro. O, nie zdążyłem. Nie zdążyłem. Nie zdążyłem się ustawić. Błagam. Right, right, jest. Błagam, wygrajmy. To jest mega ważna runda. Jest 5-3 po CT. To jest taki ostateczny wynik, z którym będziemy sobie w stanie poradzić. Bo po Terror z shotgunem może być tutaj ciężko mi na tej mapie, ale uff, bardzo się cieszę, że jest 4-4. No i pistoletówka, mega ważne. Obity. Uff. Good job! Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to! 3-6-3 dla nas. Powiem wam, że te mecze na Pomperwo, z tymi pompami różnymi na tych mapach, to jest naprawdę wyzwanie ciężkie i naprawdę się stresuję momentami. A, lecimy. Ale słabo mi ten smok wybuchł.
I'm behind from side.
Nie wiem, gdzie on jest. Podniosłem sobie fleszyka. I jest zrobiony! Tu, tu, tu. Pomperwo dzisiaj w formie. Dobra, próbujemy to powtórzyć. Shotguna kupili.
Close.
Ale mi dał łeb. Nie mam flesza. Nie było już tutaj szans nic z tym stąd zrobić. Więc tak mało HP, ale i tak mi sprzedał hedzika z Digla, nie? Kolejny raz się powtarza, gdy są źli, że ich zabiję z jakiejś broni, to powtarzają. Chodź tu.
I
Flashing side. Powiedziałem, że mu flashuję i dostał flashem. I hide. Dobra, mam jeszcze Mołotowa.
yeah. Elect.
Jest, udało się. Tu, tu, tu. Wait, wait, wait. I push him. Wait, wait. I jeden wyszotgowany i drugi, ale ich zraszowałem od tyłu. Nie no, słuchajcie, nie sądziłem, że taki wynik wykręcę w tym meczu. Było tak ciężko, mam 17 do 6. GG, thank you. Musi być awans, musi być szeryf po takim meczu, szczególnie, że mój ma tutaj szeryfa i go tak wykierowałem. Uwaga, uwaga. Tak jest, wyczułem to! Tak! Wybitny mistrzowski obrońca z samymi shotgunami, z samymi pompami. Mega się cieszę, super wynik. O, trzech szeryfów było na serwerze, elegancko. Łapka w górę, komentarz, subskrypcja i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!